Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby.
Klara i Kuba! Klara i Kuba, bliźniacze rodzeństwo. W głowie zabawa, w sercu szaleństwo. Ich wyobraźnia nie zna granicy. Zabawa trwa w domu i na ulicy. Mama Patrycja, uśmiech od rana. Tata Piotr zawsze ma plan do działania. Laura najmniejsza, lecz każdy to wie. Bez niej zabawa nie uda się. Dom pełen śmiechu, zabawek i psot. Tu nigdy nie ma nudnego dnia. O, Klara i Kuba zapraszają was do świata zabawy, co trwa cały czas. Dom pełen śmiechu, zabawek i psot. O, tu nigdy nie ma nudnego dnia. O, Klara i Kuba zapraszają was do świata zabawy, co trwa cały czas.
Nowy dom i nowe przygody bliźniaków Klary i Kuby. To był cudowny dom.
To prawda, ale teraz czas na nową przygodę.
Pa, domku.
Rodzina żegna się ze starym domem i jadą do nowego. Kiedy samochód podjeżdża do celu, wszyscy wychodzą i własnym oczom nie wierzą. Przed nimi stoi dom jak z marzenia. Duży, nowoczesny i pełen tajemnic do odkrycia. Klara podbiega bliżej do krzaczka z winoroślą.
Patrzcie, mamy prawdziwe winogrona przy wejściu, jak w bajce.
Albo jak w sklepie, tylko nie trzeba płacić.
Mama natomiast nie może oderwać wzroku od okien. Och, ten dom jest wyjątkowy! Te wielkie okna są cudowne. W końcu będę mogła się zachwycać roślinami, nawet gdy na dworze będzie zima i mróz.
A wiesz, co mi się w nim najbardziej podoba? Spójrzcie na samiutką górę. Mamy panele słoneczne. Dom sam łapie energię ze słońca.
To słońce ładuje nam lodówkę?
Tak, ale tylko jeśli lodówka jest grzeczna i nie zjada prądu w nocy.
Tato, lodówki nie jedzą.
A jesteś pewna? Sprawdzałaś, kiedy śpisz?
Wszyscy wybuchają śmiechem. Nagle zza rogu słychać szum kółek. Na deskorolce podjeżdża jakiś pan.
Dzień dobry, dzień dobry. Czyżby nowi sąsiedzi?
Dzień dobry. Tak, dzisiaj nasz pierwszy dzień.
Świetny dom.
Fajną ma pan deskorolkę.
A dziękuję. Jak rodzice pozwolą, dam ci wypróbować.
O, super!
Kuba teraz nie ma czasu. Idziemy do środka. Ja już chcę zobaczyć, jak wygląda w środku nasz dom.
Idźcie, idźcie. Zobaczymy się jutro. Jeżdżę tu codziennie. A, i moja córka Lena będzie zachwycona, jeśli kiedyś nas odwiedzicie. Ma króliczki.
I ciągle szuka towarzysza do zabawy.
Króliczki? Naprawdę? Uwielbiam króliczki, ale są cudowne. Kic, kic, kic.
Oj, coś czuję, że będzie nowa przyjaźń.
I królicze przygody też. <laughs> Nie zatrzymuję was dłużej.
I macha na pożegnanie nowym sąsiadom. To co, wchodzimy do środka?
Tak.
Pierwsze kroki w nowym domu prowadzą prosto do kuchni, serca każdego domu.
O, nie wierzę! Różowe krzesła i różowa lodówka. Czy to znaczy, że ta kuchnia jest magiczna?
Jest piękna! Nasze nowe królestwo.
O tak! Mamusiu, spójrz tam! Robot, też różowy. Mamo, mamo, będziemy w nim robić ciasteczka?
Pewnie, wspólne pieczenie to najlepsza zabawa.
Ja mieszam, a ty wstawiasz do piekarnika. Deal?
Deal. W tym samym czasie Laura wdrapała się do swojego nowego krzesełka. Widzę, że ktoś już znalazł swoje ulubione miejsce.
Kic, kic, kic. Ej, na krzesełku jest króliczek. Nic dziwnego, że Laura tak je polubiła.
A to co to za maszyna?
To nasz nowy ekspres do kawy. Zrobi dla mnie i mamusi pyszną latę.
A dla dzieci coś będzie?
Szef kuchni tata, specjalista od pianki, zrobi dla was kakao z pianką.
O, pycha! To poproszę z dużą górą pianki.
Tyle pojemnych szuflad. Czuję, że to będzie najlepsza kuchnia na świecie.
O tak, tu będą powstawać moje ciasteczkowe dzieła.
O, a ja chętnie będę waszym testerem. Oficjalnie zgłaszam się na ochotnika.
W tym samym czasie Kuba podchodzi do salonu.
Hmm, turbo skok na sofę. O tak!
I plum ląduje w samym środku wielkiej narożnej kanapy, oczywiście rozsypując poduszki na wszystkie strony. Kuba, tylko nie skacz po...
Za późno.
O, to może teraz wojna na poduszki?
Ej, chwila, to jest pokój gościnny, a nie pole bitwy. Tata siada na pufie z kubkiem kawy.
Może jakoś przetrwam tę próbę poduszkową. <laughs>
O, ktoś dzwoni. To babcia. Mama odbiera telefon i przełącza na głośno mówiący. Cześć, mamo. Cześć, córciu. No w końcu odebrałaś. Jesteście już na miejscu? Jak się podoba dzieciom nowy dom? Tak, jesteśmy już na miejscu. Piotr testuje nowy ekspres, a dzieci testują salon. O rety, czyli już pewnie skaczą po kanapie. Zgadłam? Trafiłaś w dziesiątkę. Kanapa już ochrzczona. Dziadek już nie może się doczekać odwiedzin u was. Ma dla dzieci niespodziankę. Jasne, wpadajcie jak najszybciej. Dobrze, to do zobaczenia. Babcia z dziadkiem za chwilę będą, więc koniec siedzenia. Czas pokazać dzieciom resztę domu.
Dobrze, idziemy. Właśnie dopiłem ostatni łyk pysznej kawki.
Rodzina wchodzi do kolejnego pomieszczenia w nowym domu, jasnej, przytulnej sypialni. Jest tu również urządzony kącik dla Laury. Ale śliczna ta kołyska. Stoi też tam łóżko i uroczy przewijak. Wszystko pod ręką dla Laurusi.
O tak, będzie nam tu wygodnie.
Buju, buju, kucyk.
Mój kucyk.
O, ale ekstra! Gdybym była troszkę mniejsza, też bym się pobujała.
A to moje królestwo. Wielkie, wygodne łoże.
Co tam mówisz? Z trójką dzieci. Marzyciel.
Tatusiu, a możemy czasem spać z wami? Tak na przykład jak będzie burza.
A nie mówiłam?
Mmm, pod warunkiem, że nie zabierzecie całej kołdry i nie będziecie kopać w nocy.
Obiecujemy.
Rodzinka w komplecie.
Dobra, poleżeliście. Czas na kolejne pomieszczenie. Gotowi na odkrycie tajemnic łazienki?
Łazienki? A czy ona ma jacuzzi? Albo zjeżdżalnię do wanny?
O, to byłoby coś.
W nowej łazience wszystko lśni. Dno wanny zdobi wesoły żółwik, idealny kompan do chlapania. Jest umywalka, kolorowe kubeczki, prysznic i mięciutkie ręczniki. Klara przygląda się w lustrze i poprawia włosy.
Nowa łazienka to może nowa fryzura? <laughs>
Kuba z kolei kładzie rękę pod kran.
Wow, ten kran działa na dotyk? To jak magia, magiczny dom.
Nie magiczny, tylko nowoczesny. Ale możesz udawać czarodzieja, jeśli chcesz.
Woda, aktywuj się. Czarodziej Kuba rozkazuje.
Kuba, kończ tę zabawę, czas na najważniejsze. Nasz pokój.
O tak, jest tam coś, coś, co was na pewno zachwyci.
Hmm? Zachwyci?
Szybko, na górę! Wow!
Pokój Klary i Kuby jest na najwyższym piętrze. Jest jasny i kolorowy. Na ścianach wiszą świecące girlandy i kolorowe naklejki. Jest też duża skrzynia, a w niej skarby. Przebrania na bale, idealne do wygłupów z przyjaciółmi.
Te przebrania są mega. Teraz mogę być wróżką, kim tylko zechcę.
To prawda, ale ciekawi mnie, gdzie prowadzi ta niebieska drabinka?
Wyjdźcie, a zobaczycie.
Na górze czeka na Klarę i Kubę niespodzianka.
To domowa trampolina! O nie, to nie sen, to trampolina w naszym pokoju.
Chyba żartujesz, ale mega.
Skok próbny.
Tylko spokojnie, to trampolina, nie rakieta.
To się nazywa pokój z marzeń.
W pokoju Klary i Kuby panuje istne szaleństwo. Dzieci skaczą na trampolinie, głośno się śmiejąc.
Plac zabaw we własnym pokoju. Koledzy mi nie uwierzą.
Nagle z dołu słychać dzwonek do drzwi. O, ktoś dzwoni. Piotrze, chodźmy z Laurą zobaczyć. Na progu stoją uśmiechnięci babcia i dziadek. Oraz ich niespodzianka. Dwie świnki morskie i całe wyposażenie dla nich. Tadam! Przyjaciele do nowego domu.
Co, zaskoczeni trochę?
Nie, to znaczy tak, ale jakie słodkie! Zaraz zawołam dzieci.
Klara, Kuba, macie gości. Niespodziankę.
Gdy tylko usłyszały słowo niespodzianka, zbiegły na dół szybciej niż błyskawica.
Świnki morskie, ale cudowny prezent!
Dziękujemy, babciu, dziękujemy, dziadku. Zawsze chciałem mieć jakieś zwierzątko w domu.
A teraz pytanie najważniejsze. Jak ich nazwiecie?
Może mój będzie bąbelek.
Ale pamiętajcie, każdy sprząta po swoim.
O tak, i zero skakania ze świnkami na trampolinie.
Okej, okej.
Po wielkich emocjach ze świnkami rodzina rozchodzi się po domu.
Mama wychodzi z Laurą i babcią do ogrodu, pełnego roślin i światła. Chodź, mamo, pokażę ci jeszcze nasz ogród. Ale tu pięknie.
Po chwili obok domu przemyka wózek bliźniaczy z mamą i dwojgiem maluszków. Kobieta zauważa nowych sąsiadów i przyjaźnie się uśmiecha.
O, dwa dzidziusie.
Tak, bliźniaki Ola i Zosia. O, Laura będzie miała z kim się bawić po sąsiedzku. Cudownie, nowy dom, nowe przygody i sami mili sąsiedzi wokół. Lepiej trafić nie mogliśmy.
Nocowanie Klary i Kuby u babci i dziadka.
Dzieci, mamy niespodziankę. Pojedziecie dzisiaj na nocowanie do babci i dziadka.
Hurra, w końcu!
Będą tam wasi kuzyni, Lena, Olek i Antoś.
Jeszcze lepiej!
No to zbierajmy się.
Babcia Halinka i dziadek Władek mieszkają w wyjątkowym, dużym domu. Na balkonach wiszą kolorowe donice pełne kwiatów. Są też eleganckie kręcone schody. A na samym szczycie domu znajduje się taras. Dziadkowie przygotowali dla swoich wnuków dwa przytulne pokoje. Jeden dla starszych dzieci, a drugi dla najmłodszych, z miejscem na zabawę i odpoczynek.
Cześć, cześć!
Cześć! Ale będzie zabawa!
O, tak!
To kuzyni Klary, Kuby i Laury, mały Antoś, Lena i Olek. Bądźcie grzeczni.
Słuchajcie babci i dziadka.
I pamiętajcie, jutro po was przyjedziemy.
Nie musicie się śpieszyć. Do jutra, pa! Ja chcę zadzwonić do drzwi.
Babcia Halinka wychodzi z szerokim uśmiechem. Dziadek Władek macha ręką na powitanie.
Dzień dobry!
No witajcie, moje skarby! Jak ja się za wami stęskniłam!
My też, babciu. Czekaliśmy, czekaliśmy i się doczekaliśmy.
Chodźcie do środka.
Zaraz po wejściu do domu dzieci poczuły słodki zapach unoszący się w powietrzu. To babcia Halinka od rana piekła swoje słynne drożdżowe ciasto z kruszonką. Siadajcie do stołu, nałożę wam po kawałku ciasta. W tym czasie Klara zauważa na blacie różowy robot planetarny, identyczny jak w jej domu.
O babciu, masz taki sam robot jak mama.
Tak, Klarciu, to ona mi go poleciła.
A czy mnie nauczysz piec muffinki?
No pewnie, to moja kolejna specjalność. Nauczę cię wszystkiego.
Haha, Olek piekarz.
Dzieci śmieją się z tego pomysłu.
No co, lubię uczyć się różnych nowych rzeczy.
W tym samym czasie spod stołu wysunęło się małe pręgowate zwierzątko.
O, kotek Felek! Kici, kici! Babciu, możemy dać mu kawałek ciasta?
Oj, lepiej nie. Zaraz poszukam coś innego dla niego.
Widać, że mu smakowało.
Ale się najadłam? Babciu, to było przepyszne.
Bardzo się cieszę, kochanie.
A czy możemy z Klarą pójść już do naszego pokoju na górze?
Oczywiście. Możecie porysować, poczytać albo pobawić się zabawkami.
Hurra!
Dzięki, babciu! Dziewczynki zrywają się z krzeseł i wybiegają z kuchni. Oj, ale jest tu dużo schodów.
To prawda.
Wreszcie docierają na górę. Pokój wyglądał jak małe królestwo. Wygodne łóżko, biurko z kredkami, kolorowy dywanik. Wszystko przygotowane tak, by wnuki mogły tu odpoczywać, bawić się i spędzać niezapomniane chwile.
Dziadku, co będziesz robił?
O, mam dzisiaj dla was specjalną misję.
Misję?
Dokładnie. Trzeba naprawić skrzynkę na listy, bo trochę się chwieje, a bez niej listonosz może zgubić listy.
Super! To ja biorę młotek.
A ja śrubokręt.
Powoli, agenci. Najpierw sprawdźmy, co jest zepsute. Chodźcie za mną.
Wygląda na to, że zostaliśmy sami. To co, zaprowadzę was do waszego pokoiku na górze. Tylko ostrożnie na schodach, żeby nikt nie spadł. Trzymajcie się poręczy.
Dobrze, babciu. Nasz pokoik.
Laura od razu pobiegła do zabawki motylka i zaczyna delikatnie przesuwać jego skrzydłami.
Zobacz, babciu, co robię.
No pięknie.
Natomiast Antoś znajduje dużego brązowego misia i od razu go przytula.
Miś, mój miś.
Babcia siada na fotelu bujanym i zaprasza maluchy na kolana. Oboje wskakują, a fotel zaczyna się powoli kołysać.
To jak huśtawka.
Ale już po chwili maluchy zeskakują i razem wchodzą do łóżeczka z baldachimem.
Tu jest najfajniej na świecie.
To wspaniale, że wam się tu podoba. Za chwilę pójdziemy do sypialni. Pobawicie się na dywaniku zabawkami, a ja trochę popracuję w mojej pracowni obok.
Laura i Antoś równie dobrze czują się w sypialni dziadków.
Ale super! Te szafki się świecą!
Babciu, troszkę się znudziłyśmy. Co możemy teraz porobić?
Chodźcie do mojej pracowni. Pokażę wam maszynę do szycia. Chcecie?
O, świetnie! Zawsze chciałam zobaczyć, jak ona działa.
Ja też.
Zapraszam do mojego królestwa.
Tu znajduje się pracownia babci Halinki. Najważniejsze tutaj to maszyna do szycia. Są też wieszaki, na których wiszą gotowe uszyte ubrania oraz żelazko i deska do prasowania. Dziewczynki z zachwytem rozglądały się po tym wyjątkowym miejscu, chłonąc każdy szczegół. A jak właściwie szyje się ubrania?
Najpierw mam w głowie pomysł na ubranie. Rysuję go na kartce, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądało. Potem wybieram odpowiedni materiał, mierzę, ile go potrzebuję, przycinam. Kiedy wszystkie kawałki są gotowe, siadam przy maszynie do szycia. Układam materiał pod igłą i szyję, krok po kroku, aż ubranie jest gotowe do przymiarki.
A uszyłabyś dla nas jakieś nowe ciuszki?
Oczywiście, tylko powiedzcie jakie.
Ja chciałabym sukienkę, która będzie się kręcić, jak tylko zrobię obrót.
Ja też chcę sukienkę, ale koniecznie z kieszonkami na cukierki, żebym miała zapas na cały dzień.
Oj, z takimi kieszeniami to będę musiała wszyć też małą kłódkę, żeby cukierki nie znikały za szybko.
O tak, i żeby Olek mi ich nie podjadał.
Dobrze, zamówienie przyjęte, ale najpierw muszę dokończyć sukienki dla waszych mam. I to jest niespodzianka dla nich. Cicho, sza!
Natomiast przed domem dziadek Władek dokręca ostatnią śrubkę w skrzynce na listy, a Kuba i Olek trzymają resztę narzędzi.
No, gotowe. Teraz skrzynka jest jak nowa.
I na pewno wytrzyma sto lat.
Albo przynajmniej do następnej zimy. <laughs> Ha, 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 ha.
W tym samym momencie dobiega wesoły głos.
Dzień dobry, mam pocztę dla państwa, listy i paczki.
Idealnie! Właśnie skończyliśmy naprawę. Możemy przetestować skrzynkę od razu.
Chłopaki wrzucają koperty do skrzynki, a pan listonosz podaje dziadkowi paczki.
Do widzenia, miłego dnia.
Dziękujemy, wzajemnie miłego dnia.
A co jest w paczkach?
Adresowane do babci? O, wygląda na to, że materiały do szycia. Będzie miała co robić na swojej maszynie do szycia.
Od razu zaniesiemy jej niespodziankę.
Kuba i Olek wbiegają do domu.
Babciu, babciu!
Babciu, babciu! Co się dzieje? Co się dzieje?
Listonosz przyniósł paczki. Dla ciebie.
Dziadek mówi, że to materiały do szycia.
A może to materiały na nasze sukienki?
Na pewno coś wybierzemy, ale najpierw trzeba będzie je obejrzeć i wybrać. Zrobimy to jutro, ok? Dziś już pora na odpoczynek.
Dobrze, babciu.
Chłopcy, połóżcie paczki w korytarzu i przyjdźcie do salonu.
Dobrze, babciu.
W salonie Kuba i Olek od razu zauważają globus stojący przy kominku.
Wow, dziadka globus! Zakręcę nim i lecimy dookoła świata. O, tu jest Afryka. Tam mieszkają żyrafy.
A tu Australia.
Dziadek Władek uśmiecha się pod nosem. W tym czasie babcia rozkłada sofę, a dziadek fotel. Kuba na laptopie szuka bajki o kocim detektywie.
To nasza ulubiona bajka.
Dzieci zaczynają wspólne oglądanie. A gdy bajka o kocim detektywie dobiega końca, babcia zwraca się do swoich wnuków.
Świetnie! To teraz czas na wieczorną toaletę.
Dobrze, babciu, już idziemy do łazienki.
Dzieci po kolei myją ząbki. W domu panuje już cisza i za moment położą się do łóżek. Tak kończy się pierwsza noc u babci i dziadka. Ale to dopiero początek nowych przygód Klary i Kuby. Subskrybujcie kanał Ciekawe Zabawki i włączcie dzwoneczek, żeby zobaczyć, co wydarzy się w następnym odcinku. Pa! Klara i Kuba kontra złodziej. Pożar w domu babci i dziadka, remiza strażacka i posterunek policji w akcji.
Dzieci, mam do was prośbę.
Jaką?
Babcia i dziadek wciąż są w sanatorium. Pamiętacie, że prosili, abyście im podlewali kwiaty po szkole?
O racja, mają ich tyle, szkoda, żeby się zmarnowały.
To prawda.
Tylko bądźcie ostrożni i nie zapomnijcie porządnie zamknąć drzwi.
Bliźniaki Klara i Kuba zawsze są chętni do pomocy, ale jeszcze nie wiedzą, że to podlewanie kwiatów zmieni się w przygodę życia. Centrum dowodzenia na posterunku policji.
Patrol Alfa, zgłoście się. Jaka sytuacja?
Patrol Alfa, na razie spokojnie.
Komendancie! Przyszedł raport z nocnej zmiany. Dwie interwencje, jeden zatrzymany.
W porządku, sprawdź jego dane. Technik już pobiera odciski. Proszę położyć palec tutaj. I teraz drugi. Bardzo dobrze.
Jeszcze zobaczycie, kto kogo tu przechytrzy.
Idziemy.
Złodziej prowadzony do celi rozgląda się ukradkiem.
Proszę bardzo, śniadanie ósmej. I bez sztuczek.
Policjant zamyka drzwi, a złodziej dokładnie rozgląda się wkoło.
Hehehe, co my tu mamy? Pęknięta ściana? Hmm, tajemnicze przejście. Idealnie.
Więzień sprytnie wydostaje się przez tajne przejście.
Hahaha, nikt mnie już nie zatrzyma.
Wślizguje się do magazynu dowodowego. Znajdują się tu przedmioty przestępców. Leży tu między innymi deskorolka.
Bingo! Z takim sprzętem ucieczka będzie błyskawiczna.
Złodziej przemyka przez boczną bramę i znika, a czujnik ruchu uruchamia alarm w całym budynku.
Ucieczka więźnia z celi! Podejrzany opuścił komisariat przez bramę serwisową. Wszyscy na stanowiska! Uruchomić radiowóz!
Policjanci wybiegają z budynku, kierują się do samochodu, do pościgu.
Mamy jego rysopis i kierunek z kamer. Pędzi w stronę osiedla domków jednorodzinnych.
Włączam sygnał. Złapiemy go.
Radiowóz rusza z piskiem opon. Tymczasem daleko od komisariatu złodziej dociera pod dom babci i dziadka Klary i Kuby.
Oho, całkiem ładny domek.
Rozgląda się nerwowo i zauważa uchylone okno. Udaje mu się wejść do środka. Rozgląda się po mieszkaniu, przeszukując szafki.
Może uda mi się coś jeszcze ciekawego znaleźć. Tu jedynie coś przygryzę, ale dobre i to.
W końcu natrafia na sejf babci i dziadka.
Ha! Wiedziałem. Czułem, że w tym domu będzie coś wyjątkowego.
Po chwili udaje mu się go otworzyć. A w środku pełno gotówki.
Wow! Sztabka złota! Będzie impreza stulecia. <laughs> Muszę to teraz ładnie zapakować.
W tym samym czasie zza rogu nadchodzą Klara i Kuba, aby podlać kwiaty babci. Kuba, ale dziwne. Przecież wszystkie okna były na pewno zamknięte. Doniczka spadła, może był silny wiatr?
Klara, patrz! Ktoś jest tam w środku!
Ojejku, chcesz mi powiedzieć, że to złodziej?
Na to wygląda! Musimy się schować i zadzwonić na policję.
Masz rację, szybko, musimy zadzwonić na sto dwanaście.
Dzień dobry, tu Kuba. Złodziej jest w domu naszej babci.
Tak dzięki czujności dzieci służby natychmiast dostają zgłoszenie i ruszają z pomocą. A złodziej jeszcze nie wie, że kłopoty dopiero się zaczynają. Chcąc już wychodzić, słyszy podejrzane szmery i wygląda nerwowo przez okno.
Ktoś mnie widział. Muszę się schować.
W panice przewraca lampę, wywołując tym pożar. Ogień odcina mu drogę wyjścia. Teraz to on potrzebuje pomocy. Wybiega na górę po schodach. Znajduje telefon i dzwoni na numer dziewięć dziewięć osiem na straż pożarną.
Halo? Straż pożarna? Tu... E, e, Pożar! Potrzebuję pomocy! Szybko!
Proszę podać adres, zaraz przyjedzie straż.
W remizie strażackiej rozlega się dźwięk alarmu. Strażacy przerywają odpoczynek, zrywając się na równe nogi.
Uwaga, uwaga, pożar w domu jednorodzinnym na ulicy Słonecznej. Gotowość bojowa natychmiast. To ja lecę helikopterem. Dam wam znać, co widzę z powietrza.
W remizie strażackiej błyskawiczna mobilizacja. Strażacy zakładają kaski i rękawice. Jeden z nich biegnie na dach i wsiada do helikoptera. Pozostali zjeżdżają po rurze na parter.
Sprzęt gotowy, gaśnice, hydrant i inne narzędzia.
Strażacy pędzą do wozu. Otwierają bramę garażową, włączają alarm i ruszają do akcji.
Trzy minuty i jesteśmy na miejscu.
Potwierdzam, ogień w domu.
Wóz strażacki podjeżdża pod dom babci i dziadka. Strażacy wyskakują. Rozciągają węża i zabezpieczają teren. Oraz wysuwają drabinę.
Wchodzę przez okno, ktoś jest w środku.
Dobra, ja gaszę ogień.
Dzięki świetnej współpracy strażacy szybko opanowują ogień. Pożar zgaszony, dom uratowany, ale to jeszcze nie koniec, bo nasz złodziej właśnie próbuje uciec z torbą z pieniędzmi i złotem.
On ucieka! Patrzcie, on ucieka!
W tym właśnie momencie policja przyjeżdża na sygnale. Łapcie złodzieja!
Widzimy podejrzanego. Mamy go.
Policjanci skutecznie go zatrzymują i zakładają mu kajdanki.
No dobra, poddaję się.
Zabierają mu również torbę z dowodami.
To wszystko dzięki waszej błyskawicznej reakcji.
Tak jest, to Klara i Kuba. Bystrzy, odważni i gotowi do działania. Bez nich złodziej by uciekł. Po chwili pod domem pojawiają się również rodzice Klary i Kuby.
Dzieci, wszystko w porządku? Słyszeliśmy przez radio o pożarze.
Już wszystko w porządku, ale nie uwierzycie, co się wydarzyło. Złodziej włamał się do domu babci i dziadka.
Tak, ale szybko zadzwoniliśmy na sto dwanaście, tylko że w trakcie wybuchł jeszcze pożar i przyjechał wóz strażacki.
Oj, mieliście ogromne przeżycia. Jesteście naprawdę dzielni. Uratowaliście dom babci i dziadka.
Klara, Kuba, jesteście wzorem do naśladowania. Za odwagę, czujność i współpracę z numerem alarmowym już niebawem otrzymacie dyplomy małych bohaterów.
A czy możemy zobaczyć z bliska wasz wóz strażacki?
Jasne, z przyjemnością wam wszystko pokażę.
Tak zakończył się dzień pełen emocji, przygód i bohaterstwa. Klara i Kuba udowodnili, że nawet dzieci mogą pomóc, jeśli tylko wiedzą, co robić. Jeśli podobała Ci się ta przygoda, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał Ciekawe Zabawki. A już niedługo kolejne odcinki i nowe przygody Klary i Kuby.